Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym vlogu. Nie wiem, czy jest pierwszy, bo już coś kiedyś nagrywałam, ale w dniu z Kasią Praszczałek zawsze chciałam nagrać vloga, więc to będzie ten dzień, w którym w końcu się to stanie. Ten budzik to tak tylko na pokaz, bo już jest 9:00. No, idę się ogarnąć, bo wyglądam, jakby mi prąd kopnął. Pogoda tak. Dzisiaj sobota, jak widać, piękna pogoda za oknem, więc pójdę sobie po śniadanku na trening i może nagram jakieś fajne przerywniki. No i wyjechałam na trening, ale Garmin coś mi się zaciął i tylko takie coś pokazuje, więc kiepsko. Ale mam nadzieję, że nie będzie lodu w lesie, że przeżyję i w ogóle. No, najwyżej dam wam znać potem. Mały update, jest sam lód, więc ja jednak sobie pojadę asfaltem. Po głębszych przemyśleniach, które trwały z 30 sekund, doszłam do wniosku, że nie będę jechać po tym lodowisku, więc zrobiłam taktyczny odwrót na asfalt. Ale mój Garmin popiera moją decyzję, bo zaczął działać. Odczuwalna minus 5 stopni. Mały update, jadę już prawie 2,5 godziny, ale Garmin już pokazuje ponad minus 8 stopnia. I ja to odczułam. Nie czuję już prawie palcy u stóp, ale na szczęście jestem blisko domu, więc już kończę. Fancy ujęcie.
A teraz dalsza część przygód. Jedziemy szukać jakiejś fajnej walizki, bo potrzebuję. Więc jedziemy do sklepu, ale nie będę nagrywać raczej, bo nie wolno. Plus jeszcze do tego takie coś pod głowę, żeby mi było wygodnie. Tego się nie obsługuje jedną ręką. Jeszcze się na wieczór coś porozciągam, poroluję. I to w sumie tyle z mojego dnia. Pozdrowionka, pa pa!